Und wenn ich gehe, bitte glaub an mich. Lass mich sehen, bitte halt mich nicht.
Koncert Przeboje dwudziestego pierwszego wieku uświetnił wieczór licznie przybyłym mieszkańcom. Wydarzenie zorganizowane zostało w ramach dziewiętnastych Dni Kultury Niemieckiej na Śląsku Opolskim przez Bibliotekę i Centrum Kultury w Kolonowskiem.
Udało mi się zmobilizować dziewczyny ze studia piosenki do tego, żeby oprócz tych duetów, które śpiewały w Ozimku na, na finale Superstar, że każda z nich zaśpiewała piosenkę solo. Zaczęliśmy przygotowania już w sierpniu.
Und wir küssen ist bis immer, denn was anderes wollen wir nicht.
Warto stawiać na kulturę po to, żeby ją poznawać i w tym roku też te motto Schön ist die Jugend, czyli młodość jest piękna, właśnie żeby już od najmłodszych wzrastała w nich ta chęć kultywowania języka niemieckiego i kultury niemieckiej tu na Śląsku Opolskim.
Podczas części pierwszej usłyszeć mogliśmy wokalistki, które na co dzień doskonalą swoje umiejętności w studiu pod Florianem. Wszystkie utwory wykonane na scenie były w języku niemieckim.
Każde wydarzenie uczy nas czegoś nowego, na przykład e, zapoznawania się z reakcjami ludzi, tak samo uczymy się, jak reagować, e, jak zabawiać publiczność, co ogólnie przydaje się w codziennym życiu.
Od najmłodszych lat, później szkolny chórek, tak w trzeciej klasie i takie różne przeglądy, no i się tak zaczęło.
Następnie na scenie wystąpiła skrzykaczka z repertuarem, który zadziwił niejedną osobę. Usłyszeć mogliśmy cały przekrój gatunków od muzyki tanecznej po dubstep. Oprócz uczty muzycznej była to również okazja do poznania lepiej artystów niemieckojęzycznych oraz integracji z lokalną społecznością. Na widowni bawili się zarówno najmłodsi, jak i najstarsi.
Cieszę się, że ten aspekt kulturalny, który no czasami nie stoi gdzieś tam w gminach na pierwszej pozycji, ale powoli również u nas zaczyna dorastać i mamy się czym pochwalić.
Artystki pokazały, jak ciężką pracę wykonują przez cały rok. Zdolności muzyczne oraz obycie sceniczne widoczne były na pierwszy rzut oka. Występującym oraz organizatorom serdecznie dziękujemy za ten wspaniały wieczór.
Mama, ich liebe dich. Mama, nach Komm doch und beschütze mich.